Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tomkowi K., Marii Greenland, Foce na Haju, Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. W dzisiejszym filmie będę musiał bardzo mocno polegać na swojej pamięci. Znaczy to głupie w sumie, bo w każdym filmie muszę. To nie ma sensu. Nieważne, to się wytnie. Znaczy, wytnie. Nie wytnę tego pewnie. Za bardzo leniwy jestem.
Who the fuck starts a conversation like that? I just sat down.
W każdym razie, dzisiaj postaram się Wam przedstawić listę książek, które, tak mi się przynajmniej wydaje, w ciągu tych trochę ponad 3 lat na YouTubie były mi przez Was polecane najczęściej. Albo przynajmniej których polecenia były na tyle regularne, że zapadły mi w pamięć. Nie będę mówił tutaj o książkach, które już przeczytałem. Na przykład taką książką, myślę, jest Ślepowidzenie, która bardzo często była mi polecana. No i w końcu nagrałem film. Będzie dzisiaj o książkach nieprzeczytanych przeze mnie. I oczywiście głównie te polecenia są z Instagrama, bo to jest taka, wiecie, platforma, która pozwala chyba na najbardziej bezpośredni kontakt, gdzie po prostu można napisać do kogoś, kto ma profil. I tak jak mówię, forma tych poleceń była różna. Czasami to są takie polecenia, które były, wiecie, przez pewien czas, po prostu regularnie się co jakiś czas pojawiają. A czasami to jest taka fala. Oczywiście fala w wielkości adekwatnej do wielkości twórcy. To nie jest tak, że ja dostaję setki wiadomości. <laughs> Absolutnie nie. W sumie moja introwertyczna dusza się cieszy z tego. Ale wiecie, czasami to jest jakiś moment, nie wiem, coś się dzieje, albo ja nagrywam jakiś film i to powoduje pewne reakcje, albo czasami po prostu książki są mi regularnie polecane. No to co? Myślę, że możemy sobie przejść do tej listy. Może sobie zaczniemy właśnie od takiego wylewu komentarzy. W sensie nie w negatywnym znaczeniu, po prostu dużo ich było w pewnym momencie. I to jest coś, co jest bardzo na czasie. Bo to jest książka Ballada Ptaków i Węży Suzanne Collins, czyli prequel Igrzysk Śmierci. Ja nie pamiętam, kiedy to było, z półtora roku temu? Coś takiego chyba. Nagrałem recenzję filmu, który był okej. Gdyby nie ostatni akt, to byłby słaby, ale ostatni akt, uważam, go uratował w dużym stopniu. I chwilę przed premierą i po wrzuceniu tego filmu pojawiły się takie wiadomości na Instagramie, u mnie chyba z 6 ich było. To jest dla mnie <laughs> naprawdę sporo.
Czy będzie coś o książce, albo czy przeczytam książkę. Zapamiętałem sobie szczególnie jedną wiadomość, gdzie tam osoba pisała, że ona w ogóle uważa, że Ballada Ptaków i Węży jest lepsza niż cokolwiek, co Suzanne Collins napisała w tym świecie wcześniej. Co było ciekawe w sumie. I wydaje mi się, że... Znaczy mówię to już po fakcie, więc może tak by nie było. Natomiast wydaje mi się, że gdyby nie to, że zobaczyłem film, to może w końcu bym pękł i spróbował. Aczkolwiek po zapoznaniu się z tą historią ja ciągle uważam, i wiem, że to jest niepopularna opinia, że to jest strasznie potrzebna historia. Ona nie jest zła, ale nie czułem, żeby ona mi dała jakoś dużo. I może gdybym był większym fanem Igrzysk Śmierci, a ja się, wiecie, wypowiadam z perspektywy, z pozycji kogoś, kto lubi Igrzyska. Ja uważam, że to jest dobra młodzieżówka. Pewnie patrząc na wiele wątpliwych serii powiedziałbym, że jedna z lepszych, ale kompletnie nie czuję potrzeby. Jeżeli coś kiedyś nagram o Igrzyskach, to pewnie po prostu o trylogii. Natomiast to była taka książka, która w pewnym momencie, zaraz po premierze, była wszędzie dosłownie. Natomiast wydaje mi się, że kiedy ona wyszła, to ja jeszcze nie nagrywałem. Bo to był chyba 2020? Coś takiego? Wydaje mi się, że po części to też wynika mimo wszystko z mojego podejścia, to znaczy ja, co do zasady, nie jestem ogromnym fanem prequeli. Znaczy ja zawsze trochę tak czuję, że jeżeli ktoś ma potrzebę rozwinięcia postaci, którą znamy z jakiejś innej serii w osobnej książce, to tak podejrzliwie na to patrzę. Ja też nie czułem chyba nigdy, żeby Snow był jakimś wybitnym antagonistą w Igrzyskach. Był okej, ale czy to była taka postać, która mnie tak fascynowała, żebym książkę o niej chciał przeczytać? No chyba nie. Równocześnie mówię, że to jest coś, co jest bardzo na czasie, bo z waszej perspektywy chyba przedwczoraj nowy prequel wyszedł. W sensie prequel dziejący się pomiędzy Balladą Ptaków i Węży a trylogią Igrzysk, czyli Wschód Słońca w Dniu Dożynek. I z jakiegoś powodu mój TikTok ponownie jest zawalony ludźmi, którzy tam po prostu płaczą, którzy są emocjonalnie rozwaleni przez tę książkę. Ja konsekwentnie pomijam te TikToki, a one się ciągle pojawiają. W ogóle wydaje mi się, że w Polsce była też z tym tytułem jakaś kontrowersja. Wydaje mi się, że ona nie była dostępna w dniu premiery. Nie zagłębiałem się, nie wiem, czy to dlatego, że tak bardzo konkretna obsuwa była, czy były, nie wiem, problemy z dostawą, czy ludzie po prostu wykupili. Nie wiem. Natomiast to jest nawet zabawne, że na TikToku wyświetlił mi się raz jakiś pan, taki przy kości, który się po prostu rzucał na łóżku z łzami, mówiąc o tej książce, a po nim wyświetlił mi się taki TikTok.
Rafał Trzaskowski, najgorszy, najbardziej nieudolny samorządowiec, najgorszy prezydent w historii Warszawy. Zaskarżony z dniem dzisiejszym 9 stycznia 2025 mailowo.
Piękna sprawa. Robiąc sobie delikatny przeskok, pozostajemy w klimatach fantastyki młodzieżowej. W ogóle wydaje mi się, że taką serią, która jest mi polecana najczęściej, gdzie ja faktycznie regularnie dostaję jakieś zapytania, co parę miesięcy się pojawia wiadomość, czy przeczytam, czy nagram, To są Zwiadowcy Johna Flanagana. I teraz tak, Zwiadowcy to jest seria, o której wiem no, tak naprawdę od początku mojego oglądania YouTube'a. Ona mi się tam gdzieś przewijała, więc byłem świadomy jej istnienia. I wydaje mi się, że to jest jedna z tych serii. Dla kontekstu to jest bardzo długa seria. Ona ma, wydaje mi się, że ta główna seria ma 18 tomów i chyba jest też jakaś inna seria. Chyba że sobie coś wkręcam, a to też jest możliwe. I wydaje mi się, że to jest taki cykl, gdzie gdyby nie te zapytania, które co jakiś czas dostaję, to bym w życiu, ale to absolutnie w życiu nie rozważał nawet czytania tych książek. Natomiast niejednokrotnie już mówiłem, pierwszy raz chyba parę miesięcy temu, że ja spróbuję. Że spróbuję pierwszy tom, czyli Ruiny Gorlanu przeczytać. I ja mam takie przeświadczenie, że mi się to spodoba. To znaczy wydaje mi się, że ja nie mam wysokich oczekiwań. Ja po prostu liczę na lekką, rozrywkową, no, młodzieżową fantastykę. Nie oczekuję, że to będzie coś wybitnego. Natomiast jeżeli da mi to rozrywkę, to ja wyobrażam sobie, że mógłbym tę serię czytać. Pewnie nie maratonować, ale co jakiś czas sięgać po kolejny tom. No bo nie ma we mnie jakiegoś takiego, wiecie, obrzydzenia może złe słowo. Ale to nie jest tak, że ja w ogóle nie chcę czytać książki młodzieżowej, książek, bo na przykład Tunele mi się podobają bardzo. Mimo że tylko 2 tomy skończyłem do tej pory. Więc prędzej czy później spróbuję Zwiadowców przeczytać. Może w ogóle moja biblioteka ma jakiś tom, ale z moją biblioteką to są jaja, bo teraz im strona przestała działać i nie można sprawdzać, jakie książki mają na stanie. Więc myślę, że dam szansę ponownie, znaczy myślę, dam szansę. Nie przeraża mnie ilość tych tomów, liczba tych tomów, bo to są krótkie książki, to jest pewnie coś, co się da w jeden dzień machnąć. Trochę się boję tego, że to będzie taka seria, która, wiecie, będzie bez stawki, w sensie, że główni bohaterowie, nic im się nie dzieje i na pewnym etapie po prostu zacznę odczuwać takie znużenie tym, że okej, jest jakieś zagrożenie, no ale wiem, że to się nic nie stanie, że wygrają nasi bohaterowie i tak to się skończy. Tym niemniej myślę, że jeszcze w tym roku spróbuję. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Jeżeli mówimy sobie o poleceniach science fiction, znaczy do tej pory nie mówiliśmy, teraz zaczynam, to spośród jeszcze nie przeczytanych przeze mnie książek, wydaje mi się, że najczęściej polecanym tytułem jest Limes Inferior Janusza Andrzeja Zajdla. Zajdla czytałem tylko jedną książkę, to była Paradyzja, która mi się podobała. Natomiast Limes Inferior to jest chyba najbardziej znana książka, tak mi się wydaje, Zajdla. I to jest ponownie książka, którą na pewno przeczytam. To znaczy, w ogóle w planach jest jakiś taki film o Zajdlu. Wydaje mi się, że on nie napisał dużo powieści. Z 6, 7. Na pewno był Limes Inferior, na pewno było Wyjście z cienia, Paradyzja, Cała prawda o planecie Xi, jakiś cylinder był jeszcze i chyba coś jeszcze. No z 6-7 tych książek było. Więc to nie jest coś, co zajęłoby mi bardzo dużo czasu, a wydaje mi się, że o Zajdlu coś warto powiedzieć. O samej książce Limes Inferior nie wiem aż tak dużo. Wiem, że to jest coś, co się nazywa, co się określa jako fantastyka science fiction socjologiczna, więc skupiamy się tutaj na wizji społeczeństwa przyszłości. Z tego co kojarzę, jest ono podzielone na kasty I to, do której kasty, czy tam klasy społecznej się trafi, zależy od inteligencji, od ilorazu inteligencji. Byłbym zaskoczony, gdyby ta książka mi się nie spodobała. Jak mówię, Paradyzja podobała mi się naprawdę mocno. No i to też jest coś, co będę czytał, no bo polskie science fiction trzeba poznawać, czyż nie? Całkiem zabawnym poleceniem, ale ponownie w pewnym momencie miałem kilka wiadomości z tą książką powiązanych. To było polecenie książki Divine Rivals. Nie do końca pamiętałem okoliczności, ale zapamiętałem, że był taki moment, że chyba od 3 albo 4 osób w przeciągu, nie wiem, tygodnia dostałem takie polecenie. Wydaje mi się, że wiem, czemu dostałem to polecenie, bo ja też nagrałem gdzieś też półtora roku temu, chyba w wakacje 23, taki film o tym, dlaczego generalnie nie lubię romantazy. I wydaje mi się, że tam padło takie zdanie, które ja też powtarzam od czasu do czasu, to znaczy to, że no wiecie, to nie jest tak, że ja skreślam romantazy definitywnie. To nie jest tak, że ja jak słyszę romantazy, to od razu wiem, że to będzie książka, która mi się nie spodoba. Jest to bardzo prawdopodobne, że <laughs> książki z tego gatunku raczej mi się nie będą podobać. Ale wiecie, nie jestem zamknięty na tę myśl, że być może będzie jakaś książka romantazy, która mi się spodoba. I to by było nawet ciekawe, gdybym dostał faktycznie dobre romantazy. Ciekawe. I wydaje mi się, że kiedy padło to zdanie, kiedy wypowiedziałem to zdanie, że chciałbym jakieś dobre romantazy przeczytać, to sporo osób właśnie pisało o Divine Rivals, to jest dylogia. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że to jest coś, co się dzieje w jakiejś alternatywnej wersji naszego świata. Nie wiem, czy to nie mamy pierwszej wojny światowej. I mamy dwójkę bohaterów, którzy chyba piszą do siebie listy. Mam nadzieję, że przynajmniej coś <laughs> z tego mojego opisu fabularnego jest poprawne, jest zgodne z prawdą. I faktycznie wydaje mi się, że ja praktycznie same dobre opinie słyszałem, aczkolwiek, no umówmy się, są takie książki romantazy, które nie podobały mi się bardzo, a też słyszę no, przeważająco pozytywne opinie. To może nie jest romantazy, ale do pewnego momentu na polskim YouTubie mam wrażenie praktycznie wszyscy mówili o Zakonie Drzewa Pomarańczy pozytywnie, a potem się okazało, że mi się nie podoba. A to nie brzmi źle, a raczej ponownie nie jest to coś, w co chciałbym inwestować pieniądze i czas. Chyba że jak mówię, poczuję jakiś taki impuls i ja tak czasami mam, że nie do końca potrafię to uzasadnić, ale w pewnym momencie po prostu mam ochotę jakąś książkę spróbować, nawet jeżeli mam przeświadczenie, że nam się może nie spodobać. Tak miałem z Czasem żniw parę lat temu, że po prostu poczułem, że chcę spróbować, no i <laughs> tak sobie wyszło. Także poleceń miałem kilka, ale też pamiętam, że chyba właśnie pod tym filmem pojawiła się taka... Nawet nie wiem, czy ja tam w ogóle nie wspomniałem o tej książce, że słyszałem, że Divine Rivals to jest niezła książka, że dużo osób tak mówi. Ale nie wiem, czy pod tamtym filmem nie pojawi się taki komentarz, który mówi, że to jednak nie jest dobra książka. Zdaniem tej osoby, także <laughs> no jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Ponownie, nie zakładałbym, że to jest coś, po co sięgnę z własnej woli, chyba że stanie się coś, czego nie jestem w stanie dzisiaj przewidzieć. Zobaczymy, jak to będzie.
Kolejna książka, może nie polecana mi aż tak często, ale wydaje mi się, że polecana mi najdłużej spośród wszystkich <laughs> książek na tej liście. To jest Instytut Stephena Kinga. I to jest coś, co mnie nie dziwi raczej. To znaczy, ja nigdy nie ukrywałem, że ja bardzo lubię Stephena Kinga. Mam słabość do jego książek. Teraz powiedzmy, moja słabość do niego jako do autora troszeczkę jest mniejsza, natomiast był taki okres w moim życiu, że czytałem jego książki namiętnie. To był tak, wiecie, to był ten okres druga, trzecia liceum, może jeszcze pierwszy rok studiów trochę się na to łapał. Ja też nagrałem kiedyś tier ranking wszystkich książek Kinga, jakie przeczytałem w swoim życiu. I na początku tego filmu jest taka lista książek, które nie czytałem, żeby ktoś, jeżeli jest zainteresowany konkretną książką i jej nie będzie, po prostu nie czekał. I właśnie jedną z niewielu powieści Kinga, których nie przeczytałem, był Instytut. Ja tę książkę mam w domu. I właśnie dostałem sporo komentarzy, że Instytut jest bardzo dobry. To jest naprawdę porządny Stephen King. Kilka komentarzy, wydaje mi się, też mocno wskazywało na to, że są jakieś osoby, które w ogóle zaczynały czytać Kinga od Instytutu. I ta książka mi się bardzo podobała i będą szli dalej. Czy poszli faktycznie, no ciężko powiedzieć. Natomiast co jakiś czas dostawałem w pewnym momencie takie zapytania. Równocześnie słyszałem takie opinie, że to jest coś bardzo w stylu Stranger Things, bo tutaj chyba też mamy dzieciaki, wiecie, z jakimiś tam nadprzyrodzonymi mocami, ten tytułowy Instytut, historię coming of age, no sporo takich charakterystycznych elementów. I wydaje mi się, że to może być spoko książka. Jak mówię, ja ją na pewno przeczytam, to znaczy mój problem jest taki, że od pewnego czasu trochę entuzjazm, jeżeli chodzi o czytanie nowych książek Kinga, mi spadł, to znaczy mi się trochę nie chce. Kiedyś King był dla mnie autorem automatycznym. Znaczy jak widzę jakąś książkę jego, to ją czytam. I to nawet nie jest tak, że no nie wiem, trafiłem na kilka gorszych książek i mi się odechciało, po prostu jakoś mi się odechciało. Kiedyś miałem takie bardzo mocne postanowienie, żeby wszystkie książki Kinga przez niego napisane przeczytać. Teraz mam takie podejście, że może, ale niekoniecznie. Także nie zdziwię się, jak prędzej czy później po tę książkę sięgnę, no nie wiem, w jakieś lato, kiedy nie będę miał pomysłu, albo po prostu będę miał ochotę na jakiś taki horror, może historię paranormalną, historię coming of age. Ale mi się nie śpieszy. Równocześnie ciekawe jest dla mnie to, że sporo osób wydaje się zaczynać od tej książki. Może ona jest bardziej przystępna, ciężko mi powiedzieć. No i też trzeba powiedzieć, że to jest jedna z nowszych książek. Nie jest to totalna, totalna nowość, ale to jest książka, która ma jakieś, nie wiem, 6 lat, 5 może. Także mówimy o czymś w miarę nowym. Kiedyś spróbuję, ale wydaje mi się, że obecnie mi się do Kinga no nie za bardzo chce wracać po prostu.
Dla kontekstu powinienem to na początku powiedzieć, ale tutaj nie będzie takich, wiecie, poleceń kolejnych tomów serii. Na zasadzie, nie wiem, kolejny tom Archiwum Różowego Światła, czy na przykład Endymion. Tutaj mówimy o albo nowych seriach, albo pojedynczych książkach. Takie kolejne polecenie, które pojawiły się kilkukrotnie, to jest Legenda Davida Gemmella. Gemmell jako autor w ogóle jest takim dosyć sporym wyrzutem sumienia u mnie. Legenda to jest pierwszy tom sagi Drenajów bodajże. Fabularnie nie wiem w zasadzie nic, poza tym, że tutaj mamy chyba motyw jakiegoś oblężenia i walki z barbarzyńcami. Natomiast sam Gemmell to jest już postać kultowa, to jest taki autor, który no, cieszy się naprawdę dużym uznaniem. A sporo książek napisał, bo już nie żyje. Chyba za 30 książek napisał. I to jest, wiecie, autor, który dla wielu jest takim wzorem, jeżeli chodzi o przygodowo-akcyjne historie fantastyczne. Więc mamy wojnę, jakieś wyprawy, walkę, akcję. Taka ponoć mięsista literatura fantasy to ma być. Sam autor zresztą, na jego cześć została stworzona nagroda. Już chyba jej nie przyznają, ale była nagroda imienia Davida Gemmella. Więc chciałbym spróbować. Wydaje mi się, że taki autor, do którego często Gemmell jest porównywany, w sensie odwrotnie, ten autor jest porównywany do Gemmella i który obecnie jest w miarę popularny, w Polsce również, to jest John Gwynne, czyli ten pan, który napisał Cień Bogów, która książka mi się nie podobała akurat, ale napisał też Wiernych i Upadłych i to była w miarę w porządku seria. Ona mi się podobała, ona była okej. Dlatego Gemmell też jest w planach, aczkolwiek jego książki chyba są ciężko dostępne. Więc to może być jakieś utrudnienie. Natomiast Legenda też jest w planach. Wydaje mi się w ogóle, że to jest najbardziej znana książka, jeżeli chodzi o tego autora. I nie wiem, czy to w ogóle nie jest jego debiut, szczerze mówiąc. Co samo w sobie byłoby dość ciekawe, że jego debiut jest najbardziej znaną książką, jaką napisał. Już powoli kończymy. Kolejne polecenia, których sporo dostałem, powiązane były... Jezus Maria, zapomniałem nawet jak się nazywała ta seria. Chyba po prostu cykl anielski Mai Lidii Kosakowskiej. Albo Zastępy anielskie. Kilka poleceń dotyczyło samej serii, kilka, chyba ze dwa, mówiły o Siewcy Wiatru, czyli chyba o pierwszym tomie. I ja też domyślam się, skąd te polecenia się wzięły, to znaczy ja w którymś filmie, nie pomnę już którym, powiedziałem, że niespecjalnie mnie to interesuje, to znaczy, że to taka seria, której nie planuję raczej czytać, ponieważ koncept fantastyki o aniołach no jakoś tak nie brzmi specjalnie ciekawie dla mnie. Delikatnie zmieniło, w sensie to nie jest powiązane z samym cyklem, ale gdzieś chyba trafiłem na jakąś wypowiedź, w której mówiła pani Maja, że jednym z jej ulubionych autorów jest Gene Wolfe. I to jest dobry wzorzec, jakby nie było. A czy moje podejście się jakoś bardzo zmieniło? Wydaje mi się, że nie, że może trochę.
Nie chciałbym zabrzmieć źle, ale wydaje mi się, że być może po części to jest powiązane ze śmiercią autorki, która była dramatyczna. Jakoś tak to, nie wiem, wydaje mi się, że to rodzi w człowieku jakąś taką wrażliwość i chęć spróbowania w ramach, nie wiem, jakiegoś oddania hołdu może. To są chyba generalnie dobrze oceniane książki. Zresztą pani Lidia była chyba też nazywana pierwszą damą w ogóle polskiej fantastyki. Bardzo ładne, bardzo ładne określenie. Więc tutaj nie skreślam. Wydaje mi się, że to może być coś takiego, że wiecie, koncept nie jest interesujący, ale wydaje mi się, że to mogą być niezłe książki. Jak już się przemogę, to może mi się to spodoba. Jak mówię, tych poleceń trochę było na zasadzie, że nie powinienem skreślać tej serii, bo jest naprawdę, naprawdę w porządku. Ja od paru lat trochę nadrabiam polską fantastykę, więc nie skreślam. To jest chyba trylogia. Wydaje mi się, że tam jakoś było tak, że te tomy były jakoś tak dziwnie podzielone, że chyba finałowy tom był na 3 części w ogóle podzielony, więc może spróbuję. Ponownie, raczej nie najszybciej, ale myślę, że no w końcu trzeba będzie chociaż do tego pierwszego tomu zasiąść. No, i to jest koniec tej listy. To są te książki, które przyszły mi do głowy, kiedy sobie o tych poleceniach waszych myślałem. Może w ogóle to nie jest najgorszy pomysł, żeby nagrać film o książkach, których pewnie bym nie przeczytał, gdyby nie YouTube. Może w ogóle to będzie film na jutro. No. Także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.